Witam wszystkich wieczorową porą. Krótka prezentacja moich światełek kombinowanych. Teraz świecą tylko obrysówki. No i szału nie ma. No to światło, które ma odcięcie na górze. No i światło, które ma odcięcie na dole. Założone jako długie, czyli delikatnie na odwrót. <laughs> Taki efekt to daje. Myślę, że nieźle wymiata, jak na światełka za 20 euro. Polecam. Wjeżdżając na drogę, nikogo nie oślepiam, bo światło świeci dosyć nisko. Się amortyzator delikatnie ugnie pod moją... A teraz cyk. I widzę sobie już bardzo daleko. No. To na tyle. Cześć. Zaczyna się nowy rozdział baterii w tym wypadku. Bo jak mówiłem w ostatnim filmie, bateria się jebła trochę. Chińskie dzieło sztuki. Gdzieś tutaj mam go. O, tu leży pod tymi rzeczami. Nieważne. Nie będziemy jej więcej wkładać. Kolega posunął się w koszty, czyli zamówił nowe baterie. Widać już po opakowaniu, co to jest. I tak wygląda prawdziwa, normalna bateria zamówiona z polskiego sklepu. Mata wciągająca wilgoć, bateryjki. To opakowanie akurat nie było pełne. Takie bateryjki. Jak dobrze sobie przypominam, planujemy ich włożyć 14 w rzędzie, właściwie w 13 rzędach. Pod spodem jest drugie opakowanie.
Drugie opakowanie jeszcze nie otwierane. Powinna tak samo wyglądać. Sprawdzimy. Może jest do góry kopelami, ale nie. Jest ok. Tak samo mata do wciągania wilgoci i jest moc. Czyli pracy opór. Raz, że trzeba to będzie przemierzyć. Nie wiem, czy ktoś z Was wkładał do Sparka baterię 21700. Kilka osób się pytałem, no to mądrzyły się, że to można wymierzyć. Mierzyłem to, sprawdzałem. Powinna wejść. Powinna. <laughs> Słowo klucz. No i zobaczymy. Tutaj mamy rachuneczek za baterię. Może niekoniecznie będzie trzeba te dane podawać, ale cena baterii z wysyłką, czyli jest grubo, nie? 14,4 ampera na bateryjkę. Pojemność baterii, tak jak widać, czyli przyzwoite baterie do niezbyt obciążonych konstrukcji. No ale w tym wypadku, jeżeli ich będzie 14 w rzędzie, to nawet jak dadzą 7 amper na cele, to jest aż z górką. Spokojnie wystarczy. Nawet ten tutaj BMS, który mamy, to nie obciąży tych baterii w żaden sposób.
W tym wypadku 60 amper maksa, które on ma, to dla tego zestawu to będzie taki żarcik. <clears throat> Także w następnym filmie będzie składanie. Teraz tutaj sobie już na stół położyłem ładowarkę, którą skompletuję. Ładowareczka, porządna ładowareczka. Powinien być kolega zadowolony. Nowe biegi, bo się okazało, że tamte są za dobre, nie działają z siedmiobiegową przekładnią. Słaba moja wiedza na temat biegów i tak dalej. Że zamówiłem już takie, które będą współdziałać. No i o, tu akurat nie do roweru, tylko do skutera, przerywacz do kierunkowskazów. Nieważne. Dobra, to zapraszam na oglądanie składania. Postaram się to jakoś w miarę dokładnie nagrać. Może nawet kamerę sobie zniosę na dół. <laughs> Cześć.